Księga Judyty, rozdział szósty, werset od pierwszego do dwudziestego pierwszego. Czytanie z Księgi Judyty. Wydanie Achiora Izraelitom. A gdy się uspokoiło wzburzenie mężów stojących dookoła rady, Holofernes, wódz naczelny sił zbrojnych Aszszura, przemówił do Achiora w obecności całego tłumu cudzoziemców i wszystkich Moabitów. Kim ty jesteś, Achiorze, i wy, najemnicy Efraima, że wśród nas dziś wystąpiłeś jako prorok i powiedziałeś, by nie walczyć z narodem Izraela, ponieważ ich Bóg będzie ich osłaniał tarczą. A któż jest Bogiem jak nie Nabuchodonozor? On pośle swoją potęgę i wytraci ich z powierzchni ziemi, a ich Bóg nie ocali ich. My, jego słudzy, pokonamy ich jak jednego człowieka i nie powstrzymają naporu naszych koni. Spalimy ich u nich, a góry nasiąkną ich krwią, a równiny ich napełnią się ich trupami i nie ostoi się ślad ich stóp przed nami, ale wyginą do ostatniego. To mówi król Nabuchodonozor, pan całej ziemi. Tak on powiedział, a jego słowa nie będą daremne. Ty zaś, Achiorze, najemniku Ammona, ty, który wypowiedziałeś te słowa w dniu twojej nieprawości, nie zobaczysz mnie już więcej od tego dnia, aż wywrę zemstę na narodzie tym przybyłym z Egiptu. Wtedy miecz mojego wojska i dzida sług moich przeszyją twoje boki i gdy powrócę, zginiesz między pobitymi. A teraz moi słudzy odprowadzą cię do górskiej krainy i umieszczą w jednym z miast między przełęczami. Ty nie zginiesz, aż razem z nimi ulegniesz zagładzie. A jeśli spodziewasz się w swoim sercu, że nie zostaną pokonani, to niech twoje oblicze nie będzie przygnębione. To powiedziałem i ani jedno słowo moje nie zawiedzie. Potem Holofernes polecił swoim sługom, którzy stali obok niego w namiocie, aby schwytali Achiora, zaprowadzili go do Betulii i oddali go w ręce Izraelitów. I schwytali go jego słudzy i wyprowadzili poza obóz na równinę, a z równiny poszli w stronę górskiej krainy i doszli do źródeł położonych poniżej Betulii. A gdy ich dostrzegli ludzie z miasta na szczycie góry, chwycili za broń i wyszli z miasta na szczyt góry. Wszyscy zaś procarze zagrodzili im dojście do wąwozu i rzucali na nich kamienie. Oni zaś, czołgając się u podnóża góry, związali Achiora i porzuciwszy go u stóp góry, odeszli do swego pana. Izraelici zaś zeszli ze swego miasta, zatrzymali się przy nim i rozwiązawszy go, zaprowadzili do Betulii i postawili przed naczelnikami miasta. A byli nimi w owym czasie Ozjasz, syn Miki, z pokolenia Symeona, i Chabris, syn Gotoniela, i Chamris, syn Melchiela. Oni zaś zawołali całą starszyznę miasta. Zbiegła się też cała młodzież i kobiety na zebranie i postawili Achiora w środku całego ich ludu. A Ozjasz wypytywał go o to, co się stało. On zaś w odpowiedzi powtórzył im słowa doradców Holofernesa i wszystkie te słowa, którymi on sam przemawiał pośród książąt synów Aszszura oraz te, które wypowiedział butnie Holofernes przeciw domowi Izraela. A lud rzucił się na ziemię i oddał pokłon Bogu i wołał słowami: Panie Boże nieba, Zważ na ich pychę i zlituj się nad poniżeniem naszego narodu. Spójrz na twarze tych, którzy Tobie dzisiaj są poświęceni. Potem pocieszali Achiora i bardzo go chwalili. A Ozjasz zabrał go ze zgromadzenia do swego domu i wydał ucztę dla starszyzny. Przez całą ową noc błagano Boga Izraela o pomoc. Oto Słowo Boże. Cała ta historia, która tutaj została przytoczona, jest jakby bardzo mocnym odzwierciedleniem pewnego faktu, który istnieje wśród wielu ludzi, którzy są oddani Bogu i wierni Mu oraz wierzą w Niego. Słuchałem kazania ojca Augustyna Pelanowskiego, który mówił o tym, że pewien władca nie wyciągał wniosków, nie wyciągnął wniosków historycznych dotyczących wojny, którą sam wygrał, ale po wielu, wielu latach zapomniano o tym i popełnili ten sam błąd i przez to po prostu przegrali kolejną wojnę. I tym razem pokonano ich. O czym to świadczy? O tym, że no właśnie, po pierwsze nie wyciąga się wniosków z, z historii, z przeszłości, a po drugie o tym, że nie oddaje się siebie samego i całego ludu i danej sprawy, danej sytuacji, która nastąpiła, Panu Bogu. Nie ufa się Mu do końca. To wystarczy albo aż zrobić tylko tyle i myślę, że tutaj jest mądrość właśnie, tak jak mówi Słowo Boże, że trzeba się stać jak małe dziecko. Małe dziecko, zwróćcie uwagę, ono się nie martwi o to, co będzie jutro jadło, jak się ubierze, że buciki mu już zaczynają być małe, że będzie mama musiała pójść do sklepu, że w szkole będzie jakaś tam klasówka, że w przedszkolu będą jakieś tam... Te małe dzieci po prostu żyją chwilą. Momentami są tak zajęte sobą i zabawą, że zapominają o całym świecie. Ale z drugiej strony też czuwają i, i, i słyszą, co tam do nich rodzic mówi w drugim pokoju, albo o czym rodzic rozmawia z drugim człowiekiem starszym. I to też świadczy o tym, że po pierwsze są, można powiedzieć, pozytywnie, bezinteresownie oddane, ślepo po prostu ufają, wierzą tej opiece, mają tak jakby to wręcz nawet nie dopuszczają żadnej myśli w takiej zdrowej rodzinie. One nawet nie dopuszczają myśli, że cokolwiek złego może się stać, że, że jakakolwiek zła rzecz może ich dotknąć. Po prostu całe swoje, całe swoje życie oddają rodzicom, jeżeli chodzi o spanie, jedzenie, ubranie, zabawę, wyjazdy, yy, nie wiem, chociażby drobnostki takie nawet jak mycie zębów, kąpiel, czesanie włosów. Wszystko to zawierzają rodzicom. I tak samo my powinniśmy, jako dorośli, Panu Bogu oddawać wszystko. Czyż nie wszystko jest w Jego rękach? Czyż On nie wie o naszych wrogach? Nie wie, co jest w sercach naszych wrogów? Czy On nie ma w planach ewentualnej kary na nich? Czy nie rozważa nagrody dla nas za to, że będziemy też na przykład podczas ucisku się zachowywali w taki sposób, a nie w inny? Czy nie czeka na, tak jak rodzic nie czeka na to, aż małe dziecko do niego przyjdzie i go nie przeprosi, tatusiu, no mamusiu, zbiłem tą szybę, nie uderzyłem brata, wylałem ten sok, zbiłem tą waszą ulubioną wazę, bardzo cię przepraszam, kocham cię. Czy Pan Bóg nie czeka nawet na takiego dorosłego, nawet na takiego sześćdziesięcio, siedemdziesięcio, czterdziesto, pięćdziesięciolatka, który przyjdzie i powie, żyłem w brudzie, kłamałem, byłem chciwy, pożądałem tego, pożądałem tamtego. Wybacz mi, ale teraz oddaję Ci wszystko, oddaję Ci ten dzień, oddaję Ci siebie samego i niech się dzieje Twoja wola, ja tylko będę wypełniał to wszystko, o co mnie prosisz, Twoje przykazania, będę Ci wiernie służył, odpokutuję wszystko, co złego zrobiłem. Myślę, że tak jest i nawet ta sytuacja, która jest dzisiaj. Ktoś powie, że to są teorie spiskowe, ktoś drugi powie, że nie ma co popadać w depresję, ktoś drugi powie, żyjmy tym, co jest teraz, ktoś jeszcze inny powie, słuchajmy się tego, co nam mówią. Są pewnie ludzie, którzy żyją swoimi sprawami w dalszym ciągu tak, jak żyli, nie przejmują się tą całą sytuacją. Nieważne, kim jesteś, nieważne, w jakim zawodzie jesteś, nieważne, w jakim stanie cywilnym jesteś, nieważne, w jakim wieku jesteś, nieważne, jakiej płci jesteś, nieważne, jak bardzo cię życie skrzywdziło, jak bardzo jesteś grzesznym człowiekiem, czy jak bardzo uważasz się za świętego. Wiedz jedno, że Pan Bóg cię bardzo, ale to bardzo mocno kocha. I wszystkie te myśli, że nie jesteś wart, nie jesteś warta, jesteś beznadziejny, jesteś beznadziejna, jesteś brzydki, jesteś brzydka, nic się nie liczysz, już jesteś przegrany, przegrana. To są po prostu kłamstwa diabelskie, które diabeł nam po prostu wkłada w głowę. I nawet w takich sytuacjach takie podpowiedzi na zasadzie, że ja sobie z tym poradzę po ludzku, wiecie, no mam wszystko, co potrzeba. Niektórzy pokładają nadzieję w rękawiczkach, w maseczkach, inni pokładają nadzieję w środkach dezynfekcyjnych, inni pokładają nadzieję w tym, że po prostu są, nie wiem, na swojej działce i sobie siedzą tam i nic, nic, ich nie, nic ich nie rusza. Inni pokładają znowu nadzieję w tym, że są, nie wiem, w takim państwie, a nie w innym. Jeszcze inni. Przecież mamy tyle pieniędzy na koncie, nic nam się nie stanie. Kryzys nas dosięgnie, nie dosięgnie nas. Jeszcze inni pokładają nadzieję, nie wiem w czym, w pracy, w pensji, w żonie, w mężu, w samochodzie, w czymkolwiek innym. Ale przede wszystkim chodzi też o nas samych, że pokładamy nadzieję w sobie. Ja sobie z tym poradzę. Ja, ja, ja czuwam nad tym problemem, tak? On mnie nie przytłoczył, on jest dla mnie do ogarnięcia. Czekam, aż to się uspokoi. I tu jest wielki nasz problem. Dlatego, że tak jak w tej przypowieści o tym człowieku, który gromadził swoje zboża i te wszystkie spichlerze zapełniał, a Pan Bóg zażądał od niego jego duszy, prawda? I kto odziedziczy ten, ten jego majątek, który on zostawił? I co on zabierze do nieba? No nic nie zabierze, prawda? Są ludzie, pogódźmy się z tym i uświadommy sobie to, kimkolwiek jesteś, który teraz to słuchasz. Może jesteś człowiekiem, który jest katolikiem, bardzo wierzącym. Może jesteś człowiekiem, który uważa się na przykład za człowieka niewierzącego. Może jesteś człowiekiem, który mieszka za granicą i utracił poczucie obecności Boga. Może jesteś człowiekiem, który żyje w Polsce, ale ta wiara mu spowszechniała. Może jesteś człowiekiem, który przerzucił się z wiary sakramentalnej, fizycznej obecności w kościele na wiarę internetową, elektroniczną, na sakramenty elektroniczne, ale takowe nie istnieją. To tak na marginesie tylko. Nie oceniam żadnego z waszych zachowań, nie osądzam was, nie krytykuję, nie pochwalam, chociaż powinienem nastawać w porę i nie w porę. To, co chcę wam przekazać, co mnie dotknęło i chciałem się z tym podzielić, mimo trudnych chwil, mimo wojen, zaraz czy czegokolwiek innego, wiara w Boga i oddanie Mu się, Chociaż wydaje to się po ludzku dosyć naiwne, tak? Że no całą noc będziemy pokutowali, modlili się do Pana Boga i On nas z tego oswobodzi, tak? Po ludzku to się wydaje naiwne. Natomiast po Bożemu to jest wielka mądrość. Taka pokora i oddanie się Panu Bogu bardzo mu się podoba. Wszystko za wszystko. Cały jestem Twój, Boże. Żadna myśl we mnie niech nie będzie moim pomysłem, tylko i wyłącznie pełnieniem Twojej woli. Wszystko, co jest inne, Boże, zniszcz we mnie. Jeżeli nie podoba Ci się cokolwiek, co robię, jeżeli nie podoba Ci się moja praca, moje decyzje, moje związki z ludźmi różnymi, moje różne sprawy, plany, moje planowane zakupy, może wyjazdy, zniszcz to, niech w moim życiu zajaśnieje Twoja wola. A wszystko, co jest poza tym, zniszcz, Boże. Oczywiście troszczmy się o codzienność, ale nie troszczmy się zbytnio. Wiedz, że za swoje złe uczynki zapłacisz. Czuwajmy nad tym, kochani, jest trudny czas. Niestety obawiam się, wszystko za tym przemawia, że to jest dopiero początek wielkiego ucisku, który przychodzi na nas. Są ludzie, którzy tego w ogóle nie odczuwają, ale są też ludzie, którzy są tym po ludzku przerażeni i wystraszeni tym wszystkim i też nie dziwię się im, ale w tym wszystkim odnajdźmy Pana Boga, dlatego że kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Komuś te słowa mogą spowszechnieć bardzo, ale one mają bardzo głęboką wymowę. Namawiam was, kochani, i dzielę się tym, dlatego że mam to głęboko w sercu. Nie łudźmy się. Są ludzie, którzy są wrogami Kościoła. Przecież to jest fakt oczywisty. Nie trzeba głosić żadnych historii. I widzimy na podstawie tego, co się dzieje. Użyjmy trochę rozumu. Poczytajmy, posprawdzajmy i zobaczymy. Dojdziemy do faktu niezaprzeczalnego, który mówi nam, że są wrogowie Kościoła katolickiego i chcą go zniszczyć. Oczywiście go nie zniszczą, ale mogą go tak zubożyć i tak wyniszczyć wiarę w wielu ludziach, zachwiać ją, a czasami nawet sprowadzić na manowce, że bardzo to wszystko osłabnie. A jeżeli osłabnie wiara, to niestety wzrośnie niewiara, zabobon i zły będzie coraz bardziej swoim ogonem machał po ziemi i tak już macha bardzo mocno. Ostoi się naprawdę grupa niewielu ludzi, dlatego że wiara musi być mocna, żeby przeszła przez tą ogromną próbę, która przychodzi do nas. Nie wiemy, co będzie jutro. Świat, zobaczcie, dwa miesiące, dwa i pół, może to wszystko trwa, a świat tak nieodwracalnie się już zmienił, że już nie będzie taki jak kiedyś. Do tego stopnia, że ludzie, którzy wypowiadają kłamstwo, już nawet się z tym nie kryją. Jest teraz taki moment, w którym wielu ludzi wyrzuca ze swojego serca te wszystkie brudy, które mieli, kryli. I to jest przerażające, dlatego że nie boją się już mówić tego, kim są, jakie mają plany i co zamierzają z nami zrobić. Ale jeszcze bardziej przerażające jest to, że niestety idziemy jak ślepi do przodu, słuchając się wielu niemądrych ludzi i realizujemy to, co nam mówią, to, co nam każą, bez zastanowienia się. To jest przerażające. Ja spotkałem na swojej drodze wielu ludzi ostatnio, z którymi rozmawiałem i po których widać nawet taką postawę, że nie ma w nich żadnej logiki, nie ma żadnego logicznego postępowania. Są wystraszeni, zastraszeni w jakiś sposób, przerażeni i po omacku Brnął gdzieś do przodu, sam nie wiedząc gdzie. My żyjemy w takim błędnym przeczuciu, że wszystko będzie dobrze, że ja sobie ułożę to, no kogoś to może spotka faktycznie, ale nie mnie, że kogoś dotknie głód, ale nie mnie, że ktoś tam stracił pracę, ale no ja pewnie nie stracę, no, dobrze sobie radzę i wiele takich innych rzeczy. Nie pokładajmy nadziei w rzeczach, które są liche, tak jak trawa, uschnie, wrzucą ją do pieca i spłonie. Pokładajmy nadzieję w Bogu, pokładajmy tylko w Nim nadzieję. Chociażby nam pluli w twarz, chociażby nam zabraniali, chociażby nas wyganiali, chociażby nas ośmieszali, szykanowali, więzili, zabijali, to chwałę przyniesiemy Bogu, wierząc w Niego do ostatniej kropli. Wbrew pozorom bycie męczennikiem to wielka, ogromna łaska. To nie jest tak, że każdy może być męczennikiem dla wiary. Ten czas, który jest teraz, wrażliwe serca odbierają dosyć trudno. Nie jest to łatwa rzeczywistość, zwłaszcza że wielu ludzi wokoło żyje w jakimś wyobrażeniu, że nic takiego właściwie się nie dzieje w świecie. Natomiast wrażliwe i mądre serca widzą, jaka jest druga strona tego medalu, co się dzieje za kurtyną, co się dzieje w tych ciemnych pokojach, w których ludzie knują bardzo złe rzeczy przeciwko ludzkości i chcą je wdrożyć i już je wdrażają i to jest przerażające i to jest niepokojące, ale przecież nad tym wszystkim stoi Bóg w Trójcy Świętej jedyny. Posyła nam swoją matkę. Skryjmy się pod jej płaszczem. Jest taka piękna modlitwa, może niektórzy z was ją znają. Maryjo, ukryj nas w swoim łonie, w sercu Jezusa, pod osłoną Ducha Świętego, w ręku Boga Ojca. Amen. Panie Jezu, obmyj nas swoją przenajdroższą krwią, aby żadne zło nie miało dostępu do naszego ciała, duszy, ducha i umysłu.